31. 3 na 4, 3 na 4, 3 na 4.
Jest trzy typy są.
Ale trzymajmy się, nie idźmy nigdzie, nigdzie.
Ja już poszedłem w cholerę.
No to Marcin.
Szukam soczków, no.
Co ty?
Po tej godzinie.
Ja bym się tego budynku trzymał.
No nikt nic nie ma, no.
No to nie ma, no życie. A gdzie jest podnośnik, Gabi? Może oni będą się podnosić, próbować. Oznaczyłaś?
Mhm.
No to ja bym tam szedł. Chodźcie za Gabi. Oni na 100% będą próbować podnosić ostatniego typa. 100% daję. Przejmijmy tam. Uważaj, Gabi, uważaj, poczekaj, niech się wszyscy zbiorą. Oni obudowali to, widzisz? Nie. Nie ma ich. No i dobra, i tutaj się zostańmy. Będziemy mieli przewagę jednej osoby. To.
Kurde, blaszka maszka.
31 ten. 9 ja mam, ty masz 4, Marta, tam Gabi pewnie ma z 50.
Nie.
Ma ktoś miejsce? Weźcie bunkra, jak ktoś ma.
Mogę wziąć gdzie ten bunkier.
W tym domku tu miejsce.
Ja mam jakieś 3 granaty.
Gdzie ci ludzie pewnie się bunkrują.
No nie ma żadnych piciek. No. Tylko ja się kiedyś to.
Jeden wid.
No to pewnie może Gabrysi ten kolega, co? Albo Maciek Wujek. Możesz napisać, kto nas ogląda. 31 kili w tym meczu. No kurwa, prawie połowę ludzi żeśmy rozwalili.
Ej, bo jeden typ zginął.
Dwie osoby.
Dwóch na 4.
Co ich strefa zabiła, czy spadł z górki?
No okaże się, że wygramy to bez wystrzału tym razem.
Ja nie idziemy do strefy?
No ja wchodzę tu do tego budynku, to jest w strefie prawie.
Dwa typy zostały.
Chyba to wygramy, co? Chociaż nie wiem.
Ja na pewno nie.
Czekaj, szukajmy ich, szukajmy ich.
Oni mogą być też tutaj.
Właśnie sprawdzam, ale nie widzę.
No to ktoś jest.
Tam mogą być na tej górze, kurczę. Pilnujmy się. Trzymajmy się budynku.
Idzie, idzie na krótko!
Słyszę kroczki.
Odznaczyć.
Leży.
Jeden leży, ta. A drugi gdzie?
Wszystko zależy od żołnierzy.
Z tyłu, z tyłu!
O! Z tyłu we mnie strzelił.
Biały budynek! Chyba tutaj. Dobrze, Marta, mówię?
Nie wiem, ale ja go strzelam.
Na budynku jest, tak.
No myślałem, no.
Na którym?
Kurde, leżę.
Na tym.
Tak.
U góry, u góry.
Na dachu, no.
Dobra, nie ma co, nie ma co, nie ma co. Marta, cofnij się, cofnij się jeszcze. Masz się czym leczyć? Nie masz.
No, mam bandaż tylko.
Aptekę. Dobra, musimy to wytrzymać, spokojnie. O Jezu, chowaj. Ostrzeliwujcie, bo ja Martę podnoszę. Dobra, właśnie tutaj, szybko, szybko.
O kurwa!
Dobra, ja będę go próbował ostrzeliwywać.
Już nie zawidzę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest teraz?
Na dachu!
Dobra, mam snajpę, będę próbował.
Na żadnym dachu!
No nie może nas
A gdzie jest?
No znów na dachu!
jeden zabić, no.
Mów, Gabi. A tu na krótką, gdzieś koło mnie. Mamy go, dobrze.
Zabiłam.
To ile żeśmy kili mieli? No to ona jest na YouTubie, na szczęście ta końcówka.
Nie wiem, 33.
33 kile. To rozumiesz, prawie połowę ludzi żeśmy zabili, no bez przesady.
Ja miałam
1/3 ludzi?
Ja miałam
13.
1/3.
4.
Ja miałem chyba nie wiem ile.
A ile godzin?
No to jeszcze jeden, dobra, jeszcze jeden w to i kończymy.
To kto nas ogląda?
Nie wiem. Ale żeby 1/3 ludzi wybić? Kto to widział? Jako takie, że na ryj.
Czegoś takiego na pewno nie było.
Boty!
No część to boty, no wiadomo, ale nie wszyscy przecież.
Cześć! Prawie wszyscy byli botami.
Aha, aha.
Nawet ja byłem potem.
Tak.
To co tutaj? No ja myślę, że ten twój kolega nas ogląda, chociaż nie wiem, czy jeszcze nas ogląda. Nie, bo chyba ja teraz nas oglądam, to chyba nas nie ogląda.
Po dobranocę już oglądam.
Ja też.
Teraz, te 2 dni teraz, to co gramy, to praktycznie cały czas wygrywamy, nie? Przecież teraz jak korony, to można było wrócić na japońskie, kurczę, bo to...
Nie mamy koron.
Nie mamy teraz koron?
No jak nie mamy?
No bo nie ma koron.
Może na Audi nie ma.
Na OG nie ma koron. A, patrz, to ja nie wiedziałem.
Są forinty tylko.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Jaki suchar,
Co jest?
To ja nawet nie
<laughs>
Forinty.
wiedziałem.
Co jest?
Forinty.
Forinty!
A co to forinki?
A co to korony?
Takie coś na głowę.
Ale jeszcze.
Albo waluta.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Najlepsze, Gabi, że
No korony, czeskie korony.
ty, Gabi, byłaś w obu tych krajach, o których właśnie mówimy, którzy się posługują tymi walutami. I na Węgrzech, i w Czechach.
Nie no, nie wierzę, ja mam ekwipunek jak z marzeń.
Ja nic nie mam. Nawet marzeń nie mam.
Ja już mogę tłuc.
Ja mam bandaż.
Ja mam same białe ekipy.
Zaatakuj bandażem.
Szybki wpierdol do domu.
Jezu, no nie da się tego typosa zabić.
Idzie ktoś do mnie.
Siema. Dobry wjazd był.
Irbinger, binger, bunder. Już za śluzy.
O, fajnie, dwa soczki.
Nie wiem, no łazi gdzieś koło mnie, nie wiem, o co chodzi.
Ko mnie też gdzieś łazi.
Łazacz, łazasz.
Idę do ciebie, będziesz mnie ratował.
Chłop fan z nieba spadł.
Ja idę gdzie indziej. O, strzelają do mnie.
Ostatnim ammo go zabiłem, ja pierdolę.
No właśnie ten tu.
Leży. To ty masz lepszą broń niż ja mam.
Jezu, no nie mogę go zabić.
Kilka. Dobra, do tego dużego budynku pójdziemy, tam może coś będzie.
Burgli, burglo, burgli, burglo.
Oj, ale oddalam się od strefy, ale to nic.
Na chwilę.
Jezu, jaka hała z tym glutem.
Z czym?
Czy ja wiem? Ja tam chałki nie lubię, więc nie wiem.
Ty, no ja mam same białe bronie, nic nie mogę znaleźć.
No ja też. Jeszcze ammo nie mam. Żeby było gorzej.
Ja, ale amor coś tam znajduje trochę, ale... Ty, no nie ma nigdzie nic. Wszystko bielizna.
To chce soczka.
Mama pewnie będzie chciała. Albo wujek. Wujek chyba.
Jeszcze żadny skrzynki. Nie, jedną skrzynkę.
Trzeba iść gdzieś. Oj.
Dobra, halo, ten kto powie szybciej tak, to ma soczka.
Dawaj ten soczek.
Najpierw powiedz słowo.
Dupa!
Nie, dobra, powiedz, kupię ci milion skinów.
O Jezu, Gabi,
No
No, widać.
no.
ej.
Pierdzieli głupoty.
Po co mam kłamać?
No, co to było?
Wiecie, idziemy, bo się strefa zaraz zacznie zamknąć. A jaki ładny patrz. Widzisz?
Widzisz.
Mama, widzisz mnie?
Widzę.
Jej.
Pomidorowy przybytek. Przysiłek, a potem był pomidorowy przybytek chyba się nazywał z moich czasów i Maćka.
A jak się nazywa? Przysiołek?
Przysiołek czy coś się nazywa.
Przysiołek?
A kiedyś to był przybytek pomidorowy, nie? Dobrze mówię? Znaczy nie kiedyś, tylko jakby później.
Pomidorowy przybytek. Czemu ten pomidor się tak dziwnie...
Dobra, ja poczekam na was. No to tak było wtedy już.
Tu kiedyś była totalna rozruba, pamiętam.
Jezus Maria, wy daleko jesteście.
Tylko mówię, że my gramy w pierwszy sezon, początek sam.
Czemu ja nie mam? Ile ja mam życia?
To jeszcze się grało na Commodore przecież.
Jak mama nie mówi?
No mówię, Fortnite nie ogarnia split screena w tym sezonie.
Bo za tamtych czasów nie było.
No, bardzo możliwe, no. Tutaj w tym to pamiętam zawsze był ekip.
O, było tu parę końcówek jebitnych.
No i ta ukryta miejscówka, Marta ci teraz sprzedaje ci miejscówkę. <laughs> I dwie skrzyneczki. O Jezu, i snajperka.
Oh my god, ale ci rzecz wypadła.
Widzisz, Gabi, ja to znam.
Co ci tak dobrze wypada?
No bo widzisz, ja Gabi znam tę miejscówkę. To jest tak zwana ukryta
Masz, bierz to.
Czyżbym strzał słyszał?
sprawa. Nie, wiesz. A nie wiem. Jakby co Marcin... Aha, bo to my jesteśmy, no. Pamiętasz tą miejscówkę?
Tak.
Pamiętaj, Gabi, tu. I jak się kończy samochód, to jest ukryta ten, trzeba rozwalić ścianę, nie?
Jabadi, jabada,
Co przypomniałem.
jabadi, jabada.
Marta, ty nie wiesz ile... Słuchajcie, ile mama ma życia i tego, bo my nie widzimy u niej, wiesz? To jest jakaś...
Max,
Wszystko max, no to ja piję.
A, wszystkiego masz?
Max, Max.
Tak, 100% oni się coś pochrzanili z tym. A to stara snajpa dobra jest. Dobra, dobra, idziemy tam, gdzie Marcin.
To jest ta szybka snajpa.
To też jest dobra miejscówka.
Właśnie, no.
Dobra, wejdziemy sobie tak za pomocą bunkra, bo nie chce mi się przechodzić naokoło.
Mówi się naokoło.
Nieprawda.
Mówi się.
Co? Naokoło?
Kurwa, nigdy nie umiem tam skoczyć i dalej nie umiem.
O, słuchajcie, jest bardzo daleko do strefy. Ja bym szedł na rzutka. Albo do... O, chyba, że... Nie, ja bym szedł.
Ja pierdolę, nic nie ma.
Bardzo daleko do strefy jest. No ja poza snajpą też nic nie mam.
Ja mam jeden pistolecik.
No ale zobacz, co ja mam. Granaty mam. Chcesz granaty?
Ja lubię granat. O, skrzynka biorę.
Dobra, ja na was poczekam trochę.
Tu zginęliśmy ostatnio kiedyś. A co ona taka? Dobra, wezmę ten pistolecik biorę.
I can fly.
Co to jest panel skokowy kierunek? Aha, dobra, wiem.
No jak to postawić, to możesz lecieć.
Ta, wiem.
No nie, otworzyłem tych skrzynek już tyle, że...
Jerry, ty jesteś... Za chwilę możecie zjadać powoli. Dobra, tu podejdźmy do tego budynku i...
Nie, mam 3 apteczki, mogę siedzieć w strefie, poza strefą w godzinę.
No, wszystko porobione, te budynki są, kurczę. Sadyba to tutaj, to nawet nie ma co szukać, to wszystko przerobione na bank. Strzały do mamy.
Strzela w coś, tylko nie wiem gdzie.
Ja widzę gdzie.
No też widzę.
Ucieka, bo widzi, że mam snajpę.
O, jakiś niebieski bambik jest.
O, ja też mam snajper.
No.
Spokojnie. Gdzie on jest?
To tylko
Chcesz ten, Marta, ten granatnik taki?
Co?
Za mną gdzieś strzały są.
Gdzie tu strzela? Z góry koleś!
Ała!
Uważajcie, bo jest za dużo ich. Zbierzmy się w jedno, gdzie wy jesteście?
Bunkier! Do bunkra!
Nie wiem, ile mam życia.
Bunga Jao, Tiger Labor,
Leży.
Ile mama ma życia?
Tak. No nie, no nie mogę tego określić.
Czekaj, strzały, strzały. Jezu, zostawiłem gdzieś snajpę fioletową. Ja pierdzielę.
Gdzie?
No nie wiem, brałem coś i... Ale lipa. Nie mam pojęcia gdzie. Gdzieś brałem dla ciebie granatnik
Kurde.
i snajpę gdzieś zostawiłem, ale...
No to szukaj.
No nie wiem gdzie, no.
No gdzie ten granatnik mógł być?
Zupełnie nie wiem. Kurczę.
Co ten dźwięk wydaje tu? O kurwa.
Ała.
Ale żeś zrobił.
Dobra, trudno.
Skąd oni Gabi strzelają? Tam z góry?
Z góry.
Z której góry?
Z tej góry.
Tutaj tam z hangarem.
Ze szklanej góry.
To ja im rozwalę go.
O!
Ała, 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 ała.
A, pudło!
Uwaga, strzelają do mnie.
Biorę bandażela.
Jakim cudem trafiłem go?
Dobra, rozwaliłem im ten hangar. No, wybudują.
Bunkier se postawił w to miejsce.
Oj, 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 z boku gdzieś.
To był błąd. Ja bym się wycofał stąd.
No.
Cofam się do budynków.
Aha.
Kurde, gdzie ta snajpa jest?
Prawda.
Jezu, no fioletowa snajpa się poszła pieprzyć, no. Wiem, położyłem. Teraz nie przypomnę.
Nie pamiętasz, gdzie był ten granatnik?
Marta, biegłem, wiesz, bo tu się coś działo i...
Jasna dupa, ale plecy wyłapuje.
Cofnij się, cofnij się, Marcin. To nie ma sensu.
Kurde, strzelają do mnie. O kurwa, mam ich na krótko.
Pomóc Marcinowi. Oj, strzelają do mnie.
Kurde, gdzieś
Dobra, po mnie. Starczy na dziś.
Oj, oj, oj.
Gabi, ty gdzieś jesteś?
Tak.
Dobrze, dobrze, Marta. A, też. Dobra, wystarczy.
z jednej, z drugiej.
Oh my god. No co?
Dobrze było. Aż za dużo mamy tych koronek.
Jak on mi na hita zabił?
Czy może...
Nie.
Czekaj, zobaczę tutaj. Ile mamy tych koronek?
Tago solka, jakąś solkę dostałam.
No Marcin gra jeszcze.
Nie, Marcin przecież nie żyje. Ktoś żyje?
No gdzie, no gdzie? Przepieszczy zginąłem.
No dobra, do jutra, może jutro coś jeszcze zagra. A ogólnie dobrze się gra i jedno i drugie nawet. Sporo zwycięstwa, fajnie. Dobra, to na razie, heja, heja.
Ej.